Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Hau-hau Banda utknęła na zakręconej maczudze w wycieczkowym autobusie pani burmistrz. To znaczy, że ona i turyści też tam utknęli.
Pomocy!
Więc do tej misji wyznaczam Dziki Kot
Pasurastycznie! Jestem gotów na dziką przygodę!
i Rubble.
Rubble śpieszy na motopomoc!
Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji!
O, Ryder, jak dobrze, że jesteście!
Przyjechaliśmy z pomocą. Rubble, możesz zrobić przejazd.
W tej chwili, Ryder!
Bam! Super turbo dopalacze!
O, ho, ho, ho.
Miau! Kłębek wełny!
O, to lina! Zawsze chciałem chodzić na linie!
Wow!
Ui!
Nie potrzebuję pomocy od żadnych dobrych piesków, a zwłaszcza kotów.
Hapkap, będzie dobrze, gdy...
Hau, hau, banda woli źle!
Dziki kocie, musimy opanować ten autobus. Rubble próbuje oczyścić drogę do samego dołu.
Schowaj kolce! Leci kolejny motocykl! Ojej!
Szybciej, Rubble! Chwila, wpadłem na pomysł!
Rampa! Rubble zrobił rampę! Joho!
Ryder, dziki kocie, motopieski, dziękuję wam wszystkim za pomoc.
Bo gdy ktoś znowu porwie autobus, proszę dzwonić po pomoc.